Ale moi drodzy, witam serdecznie! O, co ty, czy ty, jakim cudem ty potrafisz latać w miejscu?
Bo to jest właśnie to, co ja robić potrafię.
Dobra, ja naprawdę, ja nie mogę zacząć normalnie odcinka, przecież już wali tymi piorunami, widzowie, ta kopuła już jest na całe Wojanowice po pierwsze, po drugie nie mamy gdzie mieszkać, po drugie mieszkamy pod tym drzewem po prostu od dziś. Gdzie mamy mieszkać, Tojc? Masz jakiś dom?
Nie ma miejsca, gdzie mieszkać. Dawaj zamieszkamy może w tej stodole tam.
Nie masz zapasowy dom, zapasowy dom. W stodole, myślisz? Tak ten?
No, fajne miejsce, spoko miejsce.
A nie lepiej w księgarni?
O, też fajne miejsce.
Położyć się, stary, na książkach, rozłożyć książki od nubka, położyć się na nich, będzie w miarę wygodnie na kartkach, co ty na to?
Dobra, to jest dobry pomysł. Nubek nam będzie czytał.
Przykryjemy się, super, no. I mam nadzieję, że nas Nubek znajdzie, bo na razie Nubka nie ma, nie wiem, gdzie on jest w ogóle.
<laughs>
Chyba że Nubek jest zamknięty w ogóle w środku. No mam nadzieję, że nie, mam nadzieję, że nie.
No kto wie.
Może, no wiesz, bo Nubek... Ja nie wiem, ta hakerka w ogóle ostatnio mam wrażenie, że podrywa Nuba, w sensie, że oni, nie wiem, coś ten tego, tak dziwnie to jakoś wygląda. No ale to może zadziałać na plus.
Mhm.
Widzowie, łapkę <laughs> zostaw, suba zostaw i w ogóle... Aktualnie na sklepie Palion Style macie przecenę na ten brylok. To są już ostatnie bryloki palionki. Nie będzie już ich nigdy, także zakupujcie, są przecenione i to będzie legendarny brylok, widzowie, bo już nigdy takiego nie będzie. Zapraszam serdecznie oczywiście.
Never, never, never.
Koszulki jakieś sobie kupujcie i bluzy i wiele więcej. Dobra, to no to co, to mykamy do księgarni w takim razie.
Mik, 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 mik.
Mam nadzieję, że hakerka nie będzie tu się kłócić, jak już ma całe Wojanowice, a my sobie przyjdziemy na spokojnie.
Pierwszy.
Aha, bo ty tu poleciałeś, no tak, czekaj. Jezu, nie grzmi. I mam 2 litry!
Ej, po co to jest tutaj? Zobacz, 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 zobacz!
Co się dzieje?
Palion style.
Chcesz litrę? Ty jaką ty masz litrę? Ja ci mogę dać jedną.
Ła! O, o.
Ja mam od nuba chyba litrę. Ej, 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 pomocy. Pomocy! On ma napisane coś na sobie? Czekaj.
Nie wiem.
Ma! Strażnik Wojanowic! Ej, więcej ich idzie!
<gasps> O nie, o nie, ja nie mam łuku, nie mam łuku.
Ła, za mną! Pomocy, ginę!
Ja nie mam zbroi nawet, palion style.
A! Ej, umieram, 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 umieram. Tojtek. Tojtek. Tojtek, zginiesz, on cię na hita ma, uciekaj!
Ała, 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 ała.
Dobra, ej, nie, no to jest przesada, ile ich jest. Czekaj, zabiję ich z łuku.
Ja nie zdążyłem wziąć zbroi z Wojanowic, nie?
Ciekawe, ile strzał z łuku muszę w nich... O, dobra, nie jest tak źle. W miarę da się. Strażniki Wojanowic. Uważaj.
Dostał.
Żebym cię rikoszetem nie potraktował, bo na hita.
Jest!
O! Jaki potężny cioślik!
Jest!
Dobra, dobra, mamy to.
Wojanowicza.
Czy ja wyczuwam...
Widzisz, co napisał?
Nie. Ej, stary! Za mną! <laughs>
O lol, jakie przejście, tajemnicze przejście Wojanowic.
O nie. Czekaj, tutaj, tutaj.
Na górze róże, na dole fiołki, a palion skrada się do bobitolki.
I robi fikołki.
Dobra. O nie, słyszę go gdzieś.
Kogo?
Czekaj, tu, nie, no tego kurde.
Kolejnego?
Nie.
Hipopotama?
No, hipopotama właśnie, no. Gdzie on jest? U góry!
Słyszę, słyszę. To weź zabuduj, żeby nas nie widziała hakerka.
Nad nami. Idziemy do tego, do księgarni do góry? Jo, co jest?
To.
To nie ma pół księgarni!
A nie!
Ona już wie, gdzie jesteśmy. Ja zginę, ała.
Co robicie? Odbuduj księgarnię, bo ci nie wybaczę.
Proszę zostaw mnie, proszę zostaw mnie, proszę zostaw mnie. O, zginął, dobra. I co, i nie możemy...
Słuchaj, my to... No nie mamy gdzie nocować, co mamy pod gołym niebem spać?
O, patrz Tojtek, nawet o wilku mowa. <laughs>
No właśnie, mamy pod gołym niebem spać, tak?
Pod gołym niebem, pod gołym niebem. Mieliście się nie zbliżać, ale przecież Jezus, chcemy tylko w księgarni nocować, nie mamy gdzie spać nawet.
Ale... Przecież my nawet nie wejdziemy na te Wojanowice, jak są z bedrocka.
My chcemy... No nie ma, no właśnie, nie da się. Czy możemy chociaż księgarnię mieć? Jedną w księgarni? No tak, chcemy się przykryć książkami, jak bezdomni i chcemy jakoś przeżyć, tak?
Mhm.
Chcemy sobie radzić w życiu. Dobrze. Ja nie wierzę, że nam... No!
Nice, dzięki. Aaaa!
Dobra, wybieram jednak stodołę, stary, chodź. No błagam.
Co to jest? Ej, zobacz! Tutaj...
O! Błagam, zostaw tą księgarnię, budowaliśmy ją przez całe życie. Jest przepiękna i chcemy, żeby tak zostało, okej?
Ona jest najlepszą księgarnią.
Mi się wydaje, że... Rozumiem, hakerka... To nie wchodźcie. Nie będziemy wchodzić do księgarni, spoko. Ale w stodole z koniami będziemy spać, co? To już nie będzie ci przeszkadzać, wydaje mi się, że jakoś ten... Chodź tutaj, tak zrobię ci tu wejście.
Myślisz, że dużo ryzykuję?
No tak, utratę budynku, który budowaliśmy na twoim odcinku przez, kurde, ogrom czasu.
<laughs> Żartuję, żartuję. <laughs> Żartuję, żartuję.
Chodź. No dobra, pa, zgodziła się.
<laughs> Ej, a co tutaj jest?
Co to?
Patrz, tajne przejście.
Pom, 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 pom. Kurde. Aj, było blisko, nie?
Aj.
Było blisko.
Blisko, blisko. Ej, słyszysz ten dźwięk?
No nie, no błagam, naprawdę.
Aaaa!
Jezu! Jesteśmy zamknięci! Pomocy. Dobrej nocy. A, dzięki, jasne, hakerka, jesteś świetna.
Uciekłem od niego, ale jakimś cudem, nie wiem jakim.
No, <laughs> dlaczego tak się dzieje? Czemu jesteśmy ciągle wrabiani w jakieś rzeczy? Gdzie ty jesteś?
Ja musiałem uciec.
Chodź, Tojtek. Chodź, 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 chodź. Żyj! Proszę, odejdźcie już.
A to gdzie mamy iść?
Dobra.
Nie rozumiesz, hakerka, że to nasz dom?
Dobra.
O!
Miałem tego nie robić. Ała!
Bijecie ten.
No czemu mnie bije przez szkło?
Ała, ała.
Dobra, mogę wyjść?
Goni mnie, goni mnie, goni mnie.
Co ty? Jak śmiesz? O nie, ona się wkurzyła, bo wszedłem do grobu hakera.
To my go wybugowaliśmy, no przestań, hakerka już bez...
Jak? Hakerka, no to już przesadzasz.
Nagle bronisz hakera, jak nie wiem, a wcześniej go, no nie wiem, w ogóle... Trochę zakłamana jesteś, hakerka, wiesz? O Jezu, prawie cię zabiłem!
Koniec, przesadziliście?
No i pa, no i ona się wkurza, no bo haker taki, o, bo haker.
Nie no, a czemu?
No proszę cię już.
Przecież my nie jesteśmy ogrodnikami.
Nie! Zginąłem.
Nie, czemu? A po co giniesz?
Zginąłem. No tepła mnie do środka i zginąłem.
A po co?
O, ale znowu mnie tepła.
A po co? Po co Ej!
Zaraz jestem w środku.
Nie zginąłem.
Zaraz jestem w środku. Tu mam. Nie, nie, no. Nie, no błagam. I co teraz? No co, jesteśmy na Wojanowicach. Wróciliśmy, Tojt!
O, jak dobrze!
Uhu!
Siema!
Nareszcie, po tylu godzinach tak naprawdę. Wróciliśmy na Wojanowice. Miłego wypoczynku. A dzięki, hakerka, w sensie mi pasuje, wolę być tu niż poza chyba, tak w sumie.
Dzięki! Spoko! Hakerka miłego.
Troszkę się czuję jak w klatce, nie? Ale czy teraz możecie
Miłego przejmowania Wojanowic, hakerka.
tutaj zostać na zawsze.
O, super, to jest najlepsze miejsce, gdzie można zostać.
A to hakerka, ty przejmujesz sobie wszystko inne, co jest poza, tak? Wiesz, że to nie rozbudujemy już nigdy Wojanowic, jak tak będzie.
Będziemy robić piętra na dole.
<laughs> Ja sobie to wyobrażam, jakby to wyglądało. To mam pomysł. To mam pomysł.
Jaki?
Nie, to jest zabudowane.
Chyba wam to za dobrze? Nie, znaczy się nie lubię tutaj być.
Nie. Nie.
Nie lubię tutaj być. A ty lubisz, Palion, tutaj być?
Gdzie? Gdzie, na Wojanowicach?
Mhm.
Nie, no, nienawidzę.
No, ja też, więc hakerka.
Nienawidzę tu być, hakerko!
Nie, naprawdę nie chcę tutaj być, hakerka.
Nienawidzę tu być! Czy możemy... Co to? Czemu mnie na jakąś platformę dałaś, hakerka? To ma jakieś...
Nie chcę tu być.
Co to ma za cel? O co chodzi?
Hakerka, nie chcę tu być, hakerka.
Hakerko, o co... Pora cię za... Jak zamknąć? No przecież i tak jestem zamknięty w Wojanowicach.
Zamaknąć?
Ty to gdzie? Ty jesteś na Wojanowicach teraz? Gdzie ty jesteś?
No co jestem, co chodzę. Jest git.
Chodź stary pod ten, pod... A! Nie! Żyję.
Po co?
Pod skiny, w sensie nie pod skiny. O, tu jesteś, tu. To co jest?
Nie.
Pomóż mi!
Where are you?
U góry.
Hello.
Nie, to jest ten.
Co tam? Wasze litrę.
Mamy litrę, no. Dobra, spadamy stąd. Ona mnie, bo ona chce zamknąć się tutaj. Stary, ukrywamy się. Musimy się ukryć. Chodź do grzyba.
Aha, aha, aha.
Do grzyba! To jest wasza kara. Mhm. Świetna kara. Nie znajdziesz nas nigdy.
To nie zła kara.
Boże! Creeper.
Tu muszą być. Ej, dobra, skoro jesteśmy tutaj, ja mogę iść sobie po zbrojkę.
Nie.
Dobra, idę po zbroję.
Uważaj. Znowu ten... Nie no, błagam! Ty masz zbrojkę?
Tak.
A w tych skrzynkach!
Tak.
O, nice, nice. Kurde.
Czemu on cię nie bije?
Bo ciebie lubi.
No, zginę!
No rozwala Wojanowice!
Zginę pomocy! Muszę zjeść.
Kto mnie atakuje? Kolejny mnie atakuje.
Czy to jest tak, to jest najtrudniejszy mob. Jeden znaczy, no dobra, Wither i Smog jest lepszy. Ale to jest, kurde, dla takiego zwykłego moba to jest mega mocne. Pomogę ci!
Ty lamusie.
Jeszcze więcej ich! Jak jakiś rajd na Wojanowice.
Ty lamusie. Ty lamusie, nie masz podjazdu nawet tutaj.
Zabiłeś? Dobra.
Gościu, się nie zbliżaj, bo cię rozwalam tutaj. Jesteś rozwalony, prosto wojanowy.
Wojan na bicie, ziomal. O, nice. Dobra, mamy to.
Jesteś tutaj rozwalony, a ty co?
Ej, co się dzieje? Jezu, co się dzieje?
Strażnik Wojanowice. A my nimi...
Załóż coś ze złota!
Nie, ja je rozwalam. Na luzie. Na hita.
Ja stary, ja się z nimi chcę zakumplować. Stary, nie zabijaj ich, zostaw ich. Ja chcę złoto. O nie, nie można wejść do twojego domu. No ja nie mogę, te pioruny, Boże, już łeb mi pęka. Dajcie mi.
Kolejny! Kolejny! Ty no rozwala Wojanowice!
Co kolejne?
Chyba sobie ojca robi, nie?
O nie! Liście rozwalił.
Stary ojca se robi jak nic.
Nie no, to jest jakaś wojna. Chodź stary, tak po cichu, chodź, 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 chodź. Patrz. Wydaje mi się, że to jest...
Co wy kombinujecie?
Ona, no nic nie kombinujemy, a co, wiesz gdzie jesteśmy?
Nic.
Nie wie gdzie jesteśmy, nie wie gdzie jesteśmy. Nie wal tymi piorunami, bo to już nudne. Ej, co jest z tym koniem?
Ej, dobra! Zobacz, co zabra. Ła.
Panie A, bo ten koń ześwirował. Dla nubka. Dobra, chodź.
Panie Rafał. Panie Rafał.
Ci, teraz trzeba, teraz spokojnie, stary.
Chodź!
Dobra, stary, ja otwieram i ty mykasz. I ty uciekasz.
A co otwierasz?
Weź, baza, baza w drzewie.
Baza w drzewie? Gdzie jest baza w drzewie?
Stary, ta nasza stara baza. Obok akwarium.
Nie, bo ona się dowie o tym i nas rozwali, ale dobra, dobra, wchodzę.
Ale nie, zrobimy to tak, że ja będę tu. Dobra.
A, co tam palion? Ha, fajnie, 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 hi, hi, hi.
Fajnie, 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 fajnie.
Uś!
Zdążyłeś? Hakerko, Wojanowi udało się uciec już.
Ha, ha, ha!
Ale się <laughs> O, na hita już był. Co, widzisz? No nie ma, no Toit potrafi skopać bedrocka, jakbyś nie wiedziała. To jest klasa światowa, wyczyn. O kurde, ten pajączek co tu robi?
No szybki kilo.
Szybki kilof po prostu, to są kilofy. Widzę gdzie jest, no gdzie jest?
Ha, ha, ha!
Nie ma mnie.
No to powiedz. O co tu te świniaki robią? Ja nie mogę.
Ha, ha, ha!
Strażniki, kurde.
Osiu, osiu!
Nara strażniki. O nie! Ej, stary!
Nie, no ej.
To jest bez sensu, bo ona patrzy co robimy, to jest bez sensu. Nie ukrywajcie, nie ukryjecie się. Dobra, no wiemy, że się nie ukryjemy. Hakerko! Ma hakerko! Co mamy dla pani zrobić, aby żyć z tobą w zgodzie?
Hakerko, proszę, uratuj nas.
I żeby przeżyć! I żeby służyć pani. Ty już nic nie możemy.
Już nic nie możecie zrobić.
Aha.
Dobra, to co to jest, to nic.
Czyli nie potrzebujesz jakichś super sługusów, którzy by ci służyli, robili co chcesz, kanapki, śniadanko. Ma hakerko, ma boska hakerko! Czy możemy ci służyć pomocą?
To Wojanowic, tak?
Mieliście zakaz zbliżania się do Wojanowic. Dobra! Może zrobiliśmy źle, poczęliśmy złe czyny, ale czy możemy żyć z tobą w zgodzie i zaproponować ci jakieś sługi z naszej strony?
Moglibyśmy...
To jest niemożliwe.
Jest.
Naprawdę nie chcesz mieć sługusów, hakerko? Jesteś sama wystarczalna, tak?
Pamiętaj, hakerka, co niemożliwe, to może być tak możliwe.
Silna kobieta. Silna kobieta. Mogę ci odkręcić słoik z ogórkami na przykład, jak będziesz potrzebować. Dobra?
Dobra, jednak zmieniam zdanie.
Dobra.
O!
O, widzisz, no kurde, przekonałem ją ogórami, ty. No i elegancko, widzisz, bo ja ogólnie specjalista od ogórków jestem.
Ty jesteś ogór.
No, tak, jestem ogór.
Zielony.
Dobra, hakerko, my będziemy mieszkać... Gdzie mieszkamy? Bo to nie ma domu. Mojego domu nie ma, bo ty przejąłeś moją posesję.
Niszcz się dom dąbka.
No.
Wiesz, co ona każe nam zrobić?
W takim razie zniszcz się. Ale nie, ale to jest... Ale to miały być... Ale ja miałem służyć tobie, hakerko, w ramach pomocy, a nie żeby niszczyć i...
No. Właśnie.
Nie będę robił czegoś, co komuś będzie źle. Ja chcę zrobić coś... Tak jak wy zniszczyliście mój dom. Ale masz nowy!
Ale masz lepszy.
Popełniliśmy błąd, no.
Hakerka, teraz masz lepszy dom.
Masz lepszy przecież tam. Nie no, ja...
I go budowaliśmy.
Staramy się jak możemy, hakerko. Przecież na pewno jest coś, czym byśmy cię przekonali.
To nie to samo.
Na 100% byśmy siebie czymś przekonali, że... Dogadalibyśmy się, no. Ej, on ma siodło moje. On ma moje siodło!
Nie! Teraz wszystkie cię będą atakować.
Musiałem, nie, bo jest tylko jeden. Ale słyszę zombie.
Jest ich tutaj milion.
O kurde, stary!
Co to jest?
Dzwoniłem, przeproś hakera za znieważenie grobu hakera.
To weź to zabuduj, a nie tak psujesz, co to ma być?
No
Mandat!
Bo co tu się odwala? Nie będę przepraszał hakera, bo haker zbyt wiele złego zrobił. I grób hakera totalnie się na mnie nie liczy. Chociaż nie wiem, no zbudowaliśmy mu grób, tak? Ale nie, ja hakera nie szanuję, tak? Także... Ej, patrz jaki potężny creeper! Stary, zobacz.
Uuu.
Czekaj, zabij go. No. A, ty masz cela.
Jest.
Co tu jest?
Babka z wesela.
Tu jest totem, stary, co?
Jaki to co?
No, to patrz jakie rzeczy.
Jaka łopata!
Co to za miejsce, ty?
Zobacz tą łopatę, weź ją.
No, ja nie lubię łopat.
Nie lubisz łopat? O nie, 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 creepery, błagam. Nie! Nie! Zniszczyłem, ona tu postawi... Masz za swoje. Ja nie mogę, ja mam taki syf teraz.
Masz przed swoje.
<laughs> Oj, tak nie mogę. Nie, nie.
<laughs>
Dobra, chcę wyjść stąd.
Nie no, błagam, ona to co ona robi, no?
Możemy, czyli się nie dogadamy.
Hakerko.
Dobra, ja idę mieszkać ze świnką Pepą na pagórku, prawda? Hakerko, ty myśl co chcesz.
Dobra, to ja też.
My idziemy ze świnką Pepą sobie pogadać. Rozumiem, że nas zamknęłaś tu już ten...
Siema. Uważaj, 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 to jest creeper.
Gdzie?
Uciekaj, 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 on zniszczy całe Wojanowice. Dobra.
Ale to mnie uratowało. Patrz! Pa, nie gonią mnie, widzisz?
To są ziomale.
To są moi przyjaciele. Hakerko, powiem ci tak.
No kurczę!
Nie! Nie! Nie, dobrze, że ten. O, chodź przyjacielu, ty będziesz moim kumplem.
No kolejny, uciekaj stąd, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Wow, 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 wow. Gdzie ten creeper jest?
No w środku chyba już.
Nie. A.
Na zewnątrz.
Dobra, zabity. O nie, nie chciałem! Ej, panie, atakują mnie. A, bo oni nie mają tego. Ej, nie potrafią wejść przez... O.
Aj, żeś teraz dał, nie?
Ła. Dobra, już mnie teraz zaatakowały. Dlaczego... Czemu zabijamy creepery? Bo może niszczą nam Wojanowice? Chyba proste. Ja wiem, hakerka, że chcesz mieć nubka tylko dla siebie, dlatego zamknęłaś nas w kopule, a nubka zostawiałaś poza, żeby się z nim po prostu... Ała! <laughs> A nie, jakie lamusy. Ej, zobacz, jakie 2 IQ mają, te dywan ich blokuje.
Ej, uważaj, creeper idzie do ciebie.
Gdzie?
Ochraniam cię do domku, do domku. O, ale creeperku!
O, creepery. O, ale strzał! What the? Co to było?
Ej, uciekaj z tego domu, uciekaj z tego domu, palion!
Aaaa!
Zabuduj, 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 nie możemy go zniszczyć.
Ej, dobra, stare creepery nie potrafią wejść po tym.
Ale no nie, serio, to jest koniec Wojanowic.
<laughs> Nie, spokojnie, jestem tutaj.
<laughs> Zobacz.
Tu jestem, stary, chilluj, chilluj.
Koniec Wojanowic.
Chilluj, chilluj, nie, nie, serio, damy radę to. My we dwóch, jestem przecież dobrze, że nie jestem sam. Jesteśmy we dwóch. Poradzimy sobie z tym ciężkim, ciężkim czasem dla nas.
Rozwalam.
Hakerko, będziesz miała przerypane!
Nie wyjdziecie już nigdy.
O mój drogi, jak jeszcze tego filmu nie widziałeś, to jest z tobą coś źle. Musisz sprawdzić, co to za film, wejść w niego i go obejrzeć. Czym się?